Witam serdecznie. Nagrywam tą krótką recenzję dla wszystkich, którzy zastanawiają się nad zakupem tego ciągnika Arbos 2035. Ja ten ciągnik użytkuję od pół roku. Ma teraz na liczniku około 80 godzin. Generalnie ciągnik sprawuje się dobrze. Przez te pół roku raz zdarzyła się taka awaria, że po prostu nie odpalił. No ale okazało się, że był to przekaźnik rozrusznika. Także wymiana i wszystko dalej było w porządku. Też na początku pojawiało się takie jakby piszczenie sprzęgła przy wysprzęglaniu. Przyjechał serwis praktycznie z dnia na dzień. Wyregulowali to sprzęgło. Wszystko od tamtej pory jest ok. Wymieniany też był czujnik poziomu paliwa. I to wszystko takich interwencji serwisowych. Może jak już jestem jeszcze przy tych wadach, to największą wadą tego ciągnika jest zbiornik paliwa. Jest bardzo mały, to jest <laughs> według katalogu 30 litrów. Natomiast tak naprawdę jest to 20 kilka. Także to utrudnia trochę użytkowanie tego ciągnika. W moim przypadku przy małym areale nie jest to aż taką wadą. Ale mógłby być większy. Z takich rzeczy jeszcze na początku trochę ciężko wchodziły biegi. Też to się wszystko z czasem już ułożyło. Poza tymi rzeczami ciągnik sprawuje się dobrze. Ma wygodną kabinę, jest dosyć cicha. Widoczność jest bardzo dobra. Bardzo wygodny fotel. Dosyć wydajna wentylacja. Niestety klimatyzacji nie da się zamówić nawet w opcji. A szkoda. No ale moc tego ciągnika jest jednak za mała prawdopodobnie do takich udogodnień. Nie da się też zamówić sprężarki do po prostu układu pneumatycznego. Też to jest minus. Tak poza tym ciągnik bardzo fajny. W porównaniu do T25, którego użytkowałem przez ostatnie kilkanaście lat, naprawdę komfort jest bardzo dobry. Spalanie tylko odrobinę większe, a mimo tych 35 koni to jednak czuć te 4 cylindry.
Bez problemu radzi sobie z opryskiwaczem czy z kosiarką, gdzie na przykład Władimirec pod jakieś większe górki, dłuższe już po prostu słabo. Ten nie ma problemu, jedzie bez najmniejszego problemu. Myślę, że jeszcze raz bym kupił ten traktor. W takich pieniądzach ciężko było coś o lepszy po prostu stosunek ceny do jakości. Myślę, że na małych gospodarstwach sprawdzi się bardzo dobrze. Jeszcze z wad przypomniałem sobie, że fabrycznie nie było tutaj tych błotników, bo z tych poszerzeń dołożyłem sobie to we własnym zakresie. Po prostu po wyjeździe z pola błoto było wszędzie, na dachu, na masce, na lusterkach. Fabrycznie nie było też na tylnym tuzie haków. Też to zamówiłem sobie od razu. Bardzo wygodna sprawa. Co by tu jeszcze powiedzieć? No ciągnik ma dobrą hydraulikę wydajną. Z takim masztem bez problemu sobie radzi, z jakimiś kistenami. Ładnie, płynnie to podnosi. Także jestem zadowolony. Myślę, że jeszcze raz bym kupił taki ciągnik. Gdybyście mieli jakieś pytania, nagram oddzielny film, ewentualnie odpowiem w komentarzach. Będę starał się też aktualizować, gdyby coś się stało, albo po prostu po dalszym użytkowaniu po roku nagram jakieś kolejne filmy. Pozdrawiam, do usłyszenia.